Skręcić.
No to wjeżdżamy na rynek, panowie.
Tak. Tak jest, jeszcze chyba nie widziałeś, co?
I oczywiście.
Pod prąd! Kurwa jebany, nie?
A jak?
Ja piskole.
Znowu?
Ja pierdolę, nie! Mózg mi rysujesz! Zakręć tu, bo tam pały mogą stać. Mózg mi zmaksowałeś teraz, nie?
Pod prąd cały czas jedzie.
Tędy? I znowu na
Ten. Tak. Nie, to takie akcje, ja pierdolę. Takich ped jeszcze nie było, nie? Stary, ja rozumiem, gdybyśmy jechali na kogucie, nie? Akcja roku by była, nie? Ale to już jest przypał, kurwa, roku 2008. Wolne.
Uj, za 15 trzecia.
Dopiero za 15 trzecia?
No.
No.
Młoda dziewczyna.
Teraz Opawska i wracamy do miejsca poszukiwania kompaka.
I oto miejsce. Nie ma nic. Idziemy zobaczyć na ulicę.
No.